Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać przyspieszony proces rysowania babeczki. Zaczynam od szkicu ołówkiem automatycznym z czerwonym wkładem i po tym robię jakby bazę markerami, żeby potem łatwiej mi się rysowało kredkami. I tutaj jakoś zaczynam jakby formować tę formę i zaczyna to wszystko przypominać powoli taką foremkę od babeczki. I chciałam zaznaczyć, że ja jestem początkująca w rysowaniu i jeszcze nie wszystko wygląda idealnie. To nie jest żaden poradnik ani nic, tylko po prostu takie moje rysowanie i za jakiś czas będę mogła do tego wrócić i zobaczyć jakby progres albo regres.
Zaczynam szkicować polewę i żeby wiedzieć, gdzie nie zamalowywać różowym kolorem, bo w takim kolorze będzie ta masa. I zaznaczam miejsca, w których będzie jaśniej, żeby też po prostu tego nie zamalować tym brązowym. Koloruję te białe elementy i polewę oraz y, robię tak, żeby te białe elementy nie były tak kontrastowe i po prostu rozblendowuję trochę je na krawędziach. Zaczynam robienie polewy i również tutaj pierwszym krokiem jest zrobienie bazy z markera. I zaczynam rysować te wszystkie zawijasy i po prostu to tak cieniować, żeby wyglądało jak taka rozłożona masa. I przepraszam, że ja tak kręcę tą kartką, ale po prostu mam takie przyzwyczajenie po prostu i obracam, żeby mi się wygodniej rysowało, co może nie jest fajne w odbiorze.
Tu zaczynam rysować jakby tę masę, która jest na górze. Jest ona w takim białym kolorze. Po prostu ją koloruję, dodaję cienie. Przechodzę dalej do tej wisienki na torcie, dosłownie. I również tutaj zaczynam od bazy z markerów, zostawiam y, część na światło i zaczynam po prostu to cieniować kredkami. Dorysowuję ogonek i cienie, żeby to wyglądało jak najbardziej realistycznie. Robię teraz taki cień, żeby jakby było widać, że ta babeczka stoi na czymś i dodaję elementy białym żelopisem. Delikatne, żeby nie było to za mocne. I oto efekt końcowy. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, zostawcie komentarz. Link do zdjęcia, na którym się wzorowałam, będzie oczywiście w opisie.